Witam zgromadzonych tu człowieków w tę piękną sobotę.
Teraz zapoznamy Was z planem. Najpierw alternatywna historia karate.
E, tego nie było w scenariuszu.
Jak nie, jak tak.
Jak tak, jak nie?
No było.
No wiem.
Dobra, zacznijmy.
Dobra. Sensei Wojtek.
Oyama, coś ty narobił? Kara!
T.
Kara!
T.
Kara!
T.
Dwa dni później. Oyama, do kąta! Co ty narobiłeś? Kara!
Dziękujemy Oyamie z mamą, a teraz...
Asgard! Naoglądała się Avengersów, sorry.
No tak, lecą na puls dwa.
Polecam, Asia Rola.
Miało być ty mnie kochasz albo wiosłem.
No tak.
Dzień dobry. Mam dla was pełno sucharów. Chcecie?
Chcemy!
Czyli chcecie?
Chcemy!
To z chęcią wam powiem. Czym się różni kucharz od chemika? Chemik nie może oblizać łyżeczki. Co robi diabeł w ogrodzie? Rozsiewa zło. Kiedy się rodzą przestęp- przestępcy? Kiedy rok jest przystępny. Co daje kobieta mężczyźnie na piknik? Kosza. Mojego klucznika widziałeś? Klucznika? Nie? Chodźmy poszukać klucznika.
Chyba wiem, kto to był.
Ha, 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 ha.
Serio?
A teraz, skoro karate już istnieje...
Co pani robi? Kim pani jest?
Dzień dobry, jestem z zakładu kosmetycznego. Wezwali mnie tu, bo nie chcę oglądać pani brzydkiej, tłustej twarzy.
Brzydkiej to rozumiem, ale tłustej?
Do widzenia.
Ale Emilia ma wymowną koszulkę.
Zobaczmy, co działoby się, gdyby nasi kochani...
Najlepsi sensejowie nie znali tego wspaniałego sportu.
Boczek, który z krzesła trzeba na zewnątrz wynieść.
Boczek. Już myślałem, że Boczek będzie krzesłem.
Ale jaki on jest grzeczny.
I proszę poskładać potem.
To jakaś grubsza impreza się szykuje.
Boczek tu jest już jest zmarszczone. Dobrze.
Sensei nie mówi szefowi, bo mnie zwolni.
Będę milczał jak grób.
Witam panów w restauracji Bartonini Sygielski. Herbu Zielona Pietruszka. Co podać? O cześć! Chłopaki! Kopela! Mogę się dosiąść?
Jasne, siadaj.
Opowiadajcie, co tam u was?
Ja pracuję jako niania. No, mam dwójkę dzieci i problemy z karmieniem. Piersią.
No, a do mnie możecie mówić profesor, doktor habilitowany, ekspert do spraw bólu Łukasz Buhl. Obecnie zarabiam grube pieniądze za leczenie ludzi z bólu.
Ja za to jestem zawodowym surferem, ujeżdżającym fale gorącej magmy na słońcu.
No to co, zamawiacie coś?
E, dobra, to ja poproszę zupę z makaronem i z lekami na ból. Tylko proszę, nie metafen.
Ja poproszę mleko w proszku i do tego kaszkę z wołowicy.
To dla mnie drink ze smoczym owocem.
Już wiadomo, kto nadużywa.
No dobra, dla was zrobię wyjątek.
Przyniosę wszystko.
To chyba taka akcja, że dużo śpisz, bo ciągle się
Tak, tak.
Będzie sto dwadzieścia cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
A wiecie co? Bo ja chyba muszę wrócić do domu, bo pora karmienia wybiła.
No, wiecie co, ja chyba też.
E, mi chyba żelazko zostało na... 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 brzuchu dziecka.
O Boże!
Nie zapłacili mi!
Nie łam się.
Bartek, oddamy ci!
Biedny kucharz nie dostał pieniędzy.
Jest defik.
A, Łukasz, zapomniałem powiedzieć, że w nocy cię pod... muszę cię przeprosić, bo w nocy cię podejrzewałem o chrapanie, a później tak słucham, to nie ty, to jednak Bartek.
A ja byłem sprawdzić, to był on.
Nie, ale tak jakoś tak od ciebie jakby szło, wiesz?
To zawijało o szafę.
Ja nie... No, od szafy. Byłem święcie przekonany, że ty. A kucharz,
Kolejne części suchar.
Echo, echo.
niemożliwe, no nie?
No.
Jedną dziurką nie da się tak chrapać.
O, su suchar.
Jak ma na imię człowiek moneta? Jacenty. Ulubiona, ulubiony pojazd konia. Końbajn. Jak się naz- nazywają rozmowy duchów? Pogaduchy. Co robi murarz przed rzutem wolnym? Stawia mur. Co powstaje z połączenia jeża i węża? Drut kolczasty. Co mówi droga po, po remoncie? Jestem wykończona. Jak nazywa się blondynka? Świeżo po... Mm, świeżo po myciu. Czysta głupota. Pikachu! Szuka Pokemonów. Ochrona!
Rękę do tyłu się wykręca.
Musimy ich przeszkolić, sens.
Juma zawsze strzela.
Czy, Boże.
I do drogi!
A miał być ktoś odpowiedzialny. Ile ty?
Boczek szczeka.
Miał być jeden tylko.
Niekończące się kapiszony. A, znam ten ruch.
Po co dwie torebki herbaty wchodzą do ringu, żeby się naparzać?
Aha, no to...
Jaki jest ulubiony owoc informatyka? Apple. Co robi terrorysta, gdy usłyszy śmieszny dowcip? Wybucha śmiechem. Dlaczego blondynka czołga się w sklepie po podłogach? Bo szuka niskich cen.
Brawo.
Dawid, kupię ci gumę do żucia, dobra? Ale już nie mień ten, ten balon.
A teraz zaprezentujemy wam piosenkę Na miarę jeziora łabędziego.
Oto ballada dla sensei.
Słyszę wokal?
To była inwencja twórcza chyba.
Na trening wszyscy już gotowi! Sensei z nami! Przysiady, pompki, brzuszki powodują u nas bóle nóżki! Kocham swojego senseja! On najlepszy jest! Robi super trening! Każdy ćwiczyć chce! Robi super trening! Każdy ćwiczyć chce! Każdy ćwiczyć chce!
Boczek solo!
Dawaj.
W tym roku lecimy na ostro! Senseje pokonują się mocno! Kontuzje, skręcenia, rozbicia! Zamiast obozu mamy tu szpital!
Dobra.
No niestety, niestety.
Trzy, dwa, jeden.